Sala Samobójców Hejter Jana Komasy. Ten podtytuł sugeruje, jakoby to była kontynuacja przeboju sprzed kilku lat, ale czy tak jest rzeczywiście?
Ja myślę, że tu jest jednak, no bardziej to jest, i tak chyba do tego trzeba podchodzić jako do takiego zabiegu jednak marketingowego, prawda?
Marketingowego.
Znaczy wydaje mi się, że no, łatwiej zebrać pieniądze na film, który jest kontynuacją dość znanego tytułu i dość znanego filmu, który był nieźle przyjęty przez krytyków, który był dość oglądany dobrze. No i pewnie to zdecydowało o tym, że jednak mamy tutaj ciąg dalszy Sali Samobójców. Chociaż oczywiście no, trzeba być uczciwym i powiedzieć, że jakieś tam nawiązania są do tej tak zwanej pierwszej części.
Bardzo delikatne, ale też trochę ten tytuł mimo wszystko myli. Ja to też rozumiem, bo zresztą trzeba pamiętać o tym, że te pieniądze na film były zbierane 2-3 lata temu, jeszcze przed sukcesem Bożego Ciała.
Mhm, tak.
Więc no, nie dziwne, no teraz to na nazwisko mogłoby to pojechać, ale mimo wszystko my to mówimy na początku dlatego, że to jest jednak zmyłka.
To jest jednak zmyłka, jeżeli macie w pamięci Boże Ciało, to myślę, że akurat chyba lepiej sobie tamte filmy połączyć.
Prawda?
Właśnie Boże Ciało i Hejtera i jeszcze akurat o tym myślę, że więcej powiem troszkę później. Natomiast jeżeli porównujemy, czy gdybyśmy próbowali porównać dawną, czy pierwszą Salę Samobójców, strasznie to teraz trudno już z tymi tytułami będzie nam mówić chyba, z tą najnowszą, z Hejterem po prostu, to wydaje mi się, że no zdecydowanie ten film jest, Hejter jest zdecydowanie lepszym filmem, tak? To znaczy tutaj nie ma tej naiwności, takiego infantylizmu, to nie jest takie pretensjonalne, jak właśnie ta tak zwana jedynka.
Krótko o czym jest ten film, bo mamy...
No właśnie, bo tam, no jeśli może już nie pamiętacie, rzeczywiście to było 2011 chyba rok, jeśli dobrze ja z kolei pamiętam, mówię o Sali Samobójców, no to tam była oczywiście depresja, takie wyobcowanie, to było tematem, ale oczywiście to wszystko działo się i to trzeba powiedzieć od razu, rzeczywiście też jeszcze w większym stopniu właśnie w wirtualnej rzeczywistości niż Hejter.
Może wiesz co, tutaj za to do czego innego tutaj służy wirtualna rzeczywistość niż tam, więc...
Do czegoś innego, tak. No i mniej jest tych scen oczywiście z tej wirtualnej rzeczywistości dziejących się.
To prawda, chociaż ja tutaj bym był mało oryginalny i powiedziałbym, że tutaj głównym tematem filmu jest hejt. <laughs> I mogliby, żeby to mało odkrywcze, ale rzeczywiście coś w tym jest.
No, mocno powiedziane, tak.
No tak, mamy tego tytułowego hejtera, który z jednej strony chce jak najszybciej osiągnąć wysoki status społeczny i to chce zrobić na skróty.
<laughs> Tak, no. Mhm.
Chce wejść do sfer, w których, do elity można powiedzieć, tak.
No to tak zwane elity, powiedzmy, no rzeczywiście, no, do innej klasy, tak. No tutaj właśnie powiedziałeś, że hejt i powiedziałeś trochę o tym bohaterze, o którym no pewnie nie będziemy się bardzo rozwodzić, to jest chłopak, który zaczyna studia prawnicze i tak dalej. No później to wszystko trochę mu się komplikuje w życiu, doznaje upokorzenia.
Mhm.
Tak mi przy okazji, no to takie skojarzenie trochę z Jokerem, które wszystkim teraz przychodzi prawie na myśl. Znaczy ten Joker gdzieś się ciągle pojawia, jakieś takie...
No, ten świat też daje cały czas kopy, prawda?
Ale tak, też daje kopy. Ja tak sobie przypominam, że przecież Joker też zaczyna się od upokorzenia, prawda? I później zaczyna się ta droga w jakimś sensie w dół, prawda? Tego bohatera. Chociaż poprzez sukces, jakiś przewrotnie tak należy to też nazwać.
Tak. No i tutaj też jest zbudowany sukces bohatera, ale ten sukces zbudowany jest no, na samych negatywnych odczuciach i działaniach, jakie tylko można sobie wyobrazić, bo tak, zło, tak.
Mhm. Czyli zło. Zło buduje ten sukces. No właśnie, to jest to, co...
I motywacje, które są, wszystkie są złe, bo mamy i zazdrość, mamy i nienawiść, i chęć zemsty, tu wszystkie, które tylko mogą połączyć.
Mhm. Tak, i o tym jest też ten film, to znaczy właśnie też bo oczywiście hejt hejtem, ale tu jest osaczenie, prawda, tutaj jest mobbing, no tu są bardzo różne odcienie tego hejtu, szeroko pojętego hejtu, prawda, więc to rzeczywiście już do granic takich, do ekstremy doprowadzony hejt, tak, czyli z morderstwem też włącznie. No, ale jeśli powiedzieliśmy wcześniej o tym, że właśnie to zło gdzieś buduje tę tak zwaną karierę, prawda, bohatera, czy właściwie jego sukces, to może warto tutaj odwołać się do tego, co sam Komasa mówi i trochę odwołać się do Bożego Ciała, bo tutaj możemy też porównać te dwa filmy, w tym sensie, że te dwa filmy być może są bardziej nawet powiązane niż nam się na pierwszy rzut oka wydaje, że być może ci bohaterowie są bardziej powiązani niż nam się wydaje i sam Komasa też taki trop podrzuca, to znaczy powiedział, że te filmy są właściwie takimi połówkami jednego jabłka, tego samego jabłka i to polega na tym, że właściwie właśnie jeden z tych bohaterów chce tworzyć dobro, budować dobro, dobrze robić, ale system, ludzie, rzeczywistość mu na to nie pozwalają, a drugi z kolei czyni zło i odnosi sukces. No, czyli te skojarzenia jednak z Bożym Ciałem to nie są tylko takie najprostsze, osobowo-personalne, że Komasa współpracował znowu z Mateuszem Pacewiczem przy scenariuszu, tylko wydaje mi się, że te powiązania i te tematy jednak się tutaj trochę wiążą i bohaterowie też.
Tak, już jeżeli powiedziałeś o współscenarzyście, to warto tutaj powiedzieć, my to samo mówiliśmy przy Bożym Ciele, że tu są bardzo trafne spostrzeżenia i bardzo takie w punkt dialogi.
Mhm.
One są, niewiele odbiegają od rzeczywistości. To jest mega naturalne to, co tam się dzieje, a tu jeszcze o tyle było to trudniejsze, że ten cały mechanizm hejtu, mechanizm trollingu jest bardzo ciekawie i tak jasno pokazany.
To prawda, tak.
To naprawdę trzeba, <laughs> źle to powiem teraz, że trzeba w tym siedzieć, ale trzeba to dobrze zrozumieć, tak? Bo
Tak, bo to jest coś takiego, że właśnie słyszymy o tym cały czas, wiemy już coraz więcej oczywiście, no gdzieś ocieramy się o ten hejt, prawda? Niektórzy bardziej lub mniej, Ale chyba taka no, tak naprawdę sugestywna wizja w kinie polskim tego hejtu dopiero teraz się pojawiła, właśnie w tym filmie. I to jest bardzo ważne. I to nie jest tak, że mamy tutaj jednego bohatera hejtera, prawda, bo tak by sugerował tytuł, tylko tak naprawdę to jest w ogóle cały przemysł.
Cały przemysł.
Cały przemysł, zresztą no, dosyć istotną rolę w tym wszystkim odgrywa bohaterka, którą skądinąd znamy z Sali Samobójców w części pierwszej.
I to jest ten punkt łączący.
No właśnie, postać Beaty, którą tutaj też oczywiście gra Agata Kulesza i nie ma zaskoczenia, jeśli chodzi o nią, znowu dobrze.
Gra Agata Kulesza.
I jeśli mówimy może jeszcze chwilę o aktorach w takim razie, skoro już zeszliśmy na ich temat, no to oczywiście, ponieważ Jan Komasa ma to do siebie, że rzeczywiście ma dobrą rękę do wynajdywania talentów, no to tutaj znowu mu się udało.
I znowu mu się udało.
Oczywiście pierwsza Sala Samobójców, czyli Jakub Gierszał, teraz niedawno Bielenia, zjawiskowa zupełnie rola w Bożym Ciele. No i teraz Maciej Musiałowski w Hejterze.
W hejterze.
Także warto zapamiętać to nazwisko, bo myślę, że za chwilę znowu kolejne odkrycie Komasy stanie się już aktorską gwiazdą wschodzącą.
Powiedzieliśmy tutaj o tym, że to jest właściwie cały przemysł dotyczący hejtu, ale nie byłoby tego przemysłu, gdyby nie to, że po pierwsze są zleceniodawcy, co jest bardzo smutne, ale też te działania padają na bardzo podatny grunt, co tutaj też jest bardzo dobrze pokazane. Jak łatwo dwie strony mocno naładowane złymi emocjami na siebie napuścić. Jak łatwo podpuścić nawet jednostkę, co później ma swoje ogromne konsekwencje w realu, bo to, co się dzieje, wiadomo, że w dużej mierze to internet, tak?
Jak łatwo, właśnie. Mhm. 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 Mówiliśmy wcześniej o tych bohaterach, którzy tutaj no, są tymi nosicielami hejtu, prawda? Czyli wcześniej właśnie o tym tytułowym hejterze, można powiedzieć tytułowym, no, Tomku, prawda? No i Beacie, czyli o tych demonach hejtu. Natomiast oczywiście to jest tak w ogóle pomyślane chyba dosyć niegłupio w tym filmie, że nasz bohater, który właśnie wydawałoby się jest takim ucieleśnieniem zła, wcale nie jest tak do końca najgorszy w tym filmie, prawda? To też jest taki zabieg, który się Komasie udał. I ja tak się trochę zastanawiałem, że rzeczywiście no to jest trochę tak, udało mu się to zrobić trochę jak Scorsese robi, prawda, w swoich filmach. No i właściwie zapomniałem o tym skojarzeniu, ale w pewnym momencie sobie przypomniałem z kolei, że jednak Komasa powiedział gdzieś w jednym z wywiadów, że chciał zastosować taki trik, taki jak Scorsese, czyli że tworzy tego złego bohatera, ale obudowuje go i otacza postaciami, które wydają nam się, tak przynajmniej ich odbieramy, jako jeszcze gorsze.
Jako jeszcze bardziej wredne, złe, prawda, i przebiegłe. I mniej więcej to samo tu widzimy, czyli właściwie no, to jest też takie dosyć ciekawie pomyślane, w ogóle ciekawie skonstruowana ta postać została Tomka i też to tło właśnie tych innych postaci, które rzeczywiście też wydaje się, no właśnie trochę w duchu Scorsese i tak dosyć inteligentnie poprowadzone.
W trakcie naszej rozmowy znaleźliśmy kilka połączeń i nawiązań do pierwszej sali samobójców. Jest jeszcze jedna. Mocna płaczliwość filmu. O ile rozumiem, to jeszcze w pierwszej sali samobójców. No,
I nie chodzi tylko o emocjonalność raczej, bo to nie.
tak, tylko o wyrażanie tych emocji. O ile jeszcze w pierwszej części można było zrozumieć przy głównym bohaterze, który był, no tak był skonstruowany, tak, to tutaj w pewnym momencie przynajmniej mi zaczęły mocno przeszkadzać cieknące łzy.
Postacią nadwrażliwą, tak. Depresyjną.
Tam po prostu to nie jest płacz, bo tutaj bardzo często nie ma płaczu, ale ten zabieg pod tytułem cieknące łzy po praktycznie kamiennych twarzach.
Mhm. No właśnie, i to mi się akurat, to będę trochę tego jednak bronił właśnie, bo wydaje mi się, że tu świadczy to też o powściągliwości pewnej, tak? Znaczy, że nie ma właśnie tego szlochu, tak? Nie ma tej histerii, nie ma właśnie takiego dociskania pedału, tak jak było to trochę niestety w Sali Samobójców tej pierwszej.
Super, tylko może nie aż tak często, wiesz, jak czasami...
Mhm. No może, rzeczywiście, może trochę za często. Aż tak nie liczyłem skrupulatnie jak ty.
Ale jakby czego by nie mówić, film jest, no robi bardzo duże wrażenie.
Duże wrażenie rzeczywiście, mimo wszystko, pomimo tej powściągliwości, mimo wszystko jest bardzo gęsty, bardzo intensywny obraz hejterstwa. Są nawiązania oczywiście, no, właśnie nie wiadomo jak to nazwać, prawda, bo w jakim sensie no, wykazuje się tutaj Komasa też pewnymi zdolnościami profetycznymi. To znaczy, no, rzeczywiście są wydarzenia, które stały się już po nakręceniu tego filmu, prawda?
Tak, bo trzeba pamiętać, że te zdjęcia skończyły się nie teraz, tylko tak jest.
Mhm, pod koniec 2018 roku. A no, to, co chyba najbardziej wszystkim utkwiło w pamięci i to, co najbardziej się wszystkim kojarzy pewnie, no to właśnie są te
Wydarzenia z początku 2019 roku.
19, no, czyli ten zamach na prezydenta i te skojarzenia właśnie też w filmie, zresztą zobaczycie, właśnie podobna sytuacja miała miejsce w Hejterze. No i takich różnych ciekawych powiązań tam jest więcej. Jeżeli, bo mówimy o tym podatnym gruncie, wcześniej powiedziałeś o tym, że rzeczywiście jest ten grunt, że jest ten ciąg, tak, ta potrzeba hejtu w przestrzeni publicznej, która jest też potrzebą stymulowaną sztucznie przez na przykład partie, prawda, przez pewne środowiska. No więc tutaj no trochę no, Komasa nie ocenia krytycznie jednej partii, jednego środowiska, jest takim symetrystą, można to tak nazwać, i rzeczywiście wszystkim się trochę dostaje, tak? Znaczy tutaj nie jest tak, że On...
No tam jasno jest powiedziane, że te firmy, które zajmują się hejtem, biorą zlecenia ze wszystkich stron.
Ze wszystkich stron, dlatego tutaj nie ma złudzeń, że tylko jedna partia jest tutaj oskarżona i winna.
Tak. Smutne jest tylko to, że my się często dajemy aż tak podpuszczać.
To prawda.
Sala Samobójców Hejter Jana Komasy. Film już w kinach, warto go zobaczyć.
Tak, zdecydowanie tak, oczywiście polecamy. Trochę gorszy niż Boże Ciało, ale zdecydowanie lepszy niż Sala Samobójców. Chyba się zgodzi z taką najkrótszą z możliwych recenzji.
Do następnego razu, do zobaczenia.
Do zobaczenia.